Cześć, siemaneczko, mordeczki, banieczka na zdróweczko, piąteczka, żółwiczek. Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich. <clears throat> Yy, Dzisiaj taki luźniejszy vlog, yy, unboxing w sumie, w sumie, a vlogowy unboxing, bo zamówiłem taką tablicę fajną, zaraz wam pokażę. <clears throat> Yy, miała przyjść wczoraj, ale przyszła jednak dzisiaj, yy, także dzisiaj wam wrzucę unboxing i na live'ach w sumie już będzie zamontowana u mnie tam. O, tu będzie zamontowana i będzie do zapisywania fajnych rzeczy, także no, to moment komordy. Jeszcze, a w sumie jeszcze na początek tak, jeśli wam się y, ten y, unboxing podoba, no to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale oczywiście z dzwoneczkiem. Y, w opisie macie Discorda, fanpage'a, grupkę na Facebooku, Twittera, y, co tam jeszcze? Takie opcje jak y, wspieranie kanału też jest, możecie też wspierać kanał i zapraszam też na live'y, także to była tak. Y, dobra, ja wezmę, czekajcie no, mordy. Wezmę. O. E, takie coś. Nie jest to jakieś duże, ale to w zupełności starczy, powiem wam, mordy. Czekajcie. Gdzieś tu noża miałem. I zobaczymy, co to jest. Jak to w ogóle wygląda. Kurier kurka wodna był u mnie rano już. Po dwunastej chyba, przed dwunastą. Czy coś takiego. Ale to jest zapakowane, powiem wam. <laughs> Dobrze, że to folia. Dobra, momento. No ja cię kręcę. Dobra. No powiem wam tak, zapakowane jest. Spoko. Ja to tak ściągnę. Chyba nie bardzo, co? No chyba nie bardzo. Kurde bela. Dobra, może starczy.
Ja cię kręcę. Folii więcej niż myślałem. <laughs> Że folii więcej niż myślałem. Hmm. Kurde bela, no. Dobra. Czekajcie chwilę. Karton będzie do wyrzucenia. O. Coś takiego, nie? Taka tablica do pisania. Yy, nawet magnesy są, o. O, gąbka jest, pisaki są, dwa kolory nawet, nie, cztery. Super sprawa, jeszcze we folii to jest. Bo wiecie co? Hmm, poczekajcie, ja to może... Jak ja mogę to otworzyć? Żeby tego nie uszkodzić. Kurka. Jak to otworzyć? <laughs> O, dobra, mam. Okej. Hmm.
Dobra, to jest tam mało ważne. <clears throat> O, taka fajna gąbka. Spoko sprawa do mazania. Mm. Ej, te pisaki są magnetyczne. <laughs> Ej, to jest akurat fajne, patrzcie. To jest magnetyczne, to mi się podoba. Mamy też, o, kręty przymocowane i magnesy. Dobra, to się przyda. Fajne kolory, na pewno się przyda. Mm. A tu widzę, że już... Dobra, bo widzę, że z jednego tego pisaka magnes by tegował, ale to nic. <clears throat> Także no... To nawet nie wiem, czego jest, ale dobra. Także no, tablica się mniej więcej wielkości jest taka. Nie jest jakaś duża, ale do zapisywania fajnych rzeczy będzie. Będzie ona zamontowana mniej więcej na wysokości kamerki podczas live'ów. Także będzie tu zapisywane yy, wspieranie kanału, ci co wspierają kanał na tym. Yy, oczywiście coś tam się powymyśla jeszcze pewnie. Więc kurczę, tak by mniej więcej się prezentowała ta tablica. Koszt takiej tablicy to sześćdziesiąt złotych. Że koszt takiej tablicy to sześćdziesiąt złotych. To zależy od rozmiaru, bo większe rozmiary oczywiście więcej kosztują. Fajna będzie gąbka do mazania. <laughs> Będziemy elekcję robić, kurde bela, powiem wam. Że będziemy elekcję robić. Ym, no. Także jeszcze dzisiaj na live'ach tą tablicę zobaczycie. Ja się oczywiście postaram to zamontować dzisiaj, bo to w sumie parę minut to zamontowane będzie i będzie gitarowo. Także jeśli wam się unboxing fajnie spodobał, to zostawcie łapkę w górę.
Suba na kanale, z dzwoneczkiem oczywiście, komentarze możecie napisać, co sądzicie o takim pomyśle, na takim urozmaiceniu na live'ie. Czy wam się będzie to podobać, czy nie. Yy, mam nadzieję, że tak. Będzie to jakaś nowość na live'ach w sumie. Yy, no i będziecie mogli jakieś pomysły dawać ciekawe, co nie? Jakieś, nie wiem, challenge albo coś, jakieś zapiski czy coś będziemy prowadzić. Yy, także jeśli wam się coś takiego podoba, to piszcie śmiało w komentarzach albo piszcie na live'ach. W sumie dzisiaj live o osiemnastej, cztery godziny. Także zapraszam. Ode mnie macie banieczkę na zdróweczko. Pozdrowienia serdeczne z piąteczką i żółwiczkiem. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym unboxingu. Trzymajcie się, siemanko, elo.